Michał Kirker, witam Państwa we wtorek 23 sierpnia i zapraszam na Jawor Express. Niezwykła ikona powstała we wspólnocie Betlejem.
Wspólnota Betlejem to miejsce, w którym odnaleźć można setki nadzwyczaj oryginalnych przedmiotów. Tworzą one jedyną w swoim rodzaju niepowtarzalną atmosferę tego miejsca. Ostatnio do listy tych niecodziennych arcydzieł dopisano ikonę, której historia zadziwia.
To jest ikona wykonana przez artystę, ikonopistę z Wrocławia, Huberta Kampę. Niezwykła jest między innymi z tego powodu, że została wykonana na skrzyni z amunicji, na wieku skrzyni z amunicji, którą Hubert przywiózł z Mariupola właśnie w czasie tej trwającej wojny, bo on do 2016 roku wspiera tam różne działania na Ukrainie, między innymi też taki sierociniec, który jest pod Mariupolem. I w którymś momencie też wpadł na pomysł, że w taki sposób będzie to miejsce wspierał, że będzie przywoził skrzynie, które służyły, jak on mówi, no, przenoszeniu narzędzi zabijania śmierci i on będzie chciał no, dać im jakby nowe życie.
Ikona powstała we wrocławskiej fundacji In Blessed Art. Prowadzi ona szeroko zakrojone akcje wsparcia dla ukraińskich dzieci i tamtejszej Polonii. Prowadzi też projekty pamięci Hallerczyków, stulecia polskiego plebiscytu i trzeciego Powstania Śląskiego. Ikony powstają w dwóch pracowniach, we Wrocławiu i w Ukrainie.
Sama ikona, ta, którą my tutaj mamy w Betlejem, ona się nazywa Matka Boża Oranta, czyli Matka Boża modląca się. I na dole są przedstawione ręce osób, które błagają jakby o pomoc, o wsparcie. Ten czerwony kolor w ikonie jest też kolorem i miłości, a też męczeństwa. I Matka Boża jakby zbiera te modlitwy tych ludzi proszących i przedstawia je Bogu. I to, co oryginalne w tej ikonie, takie nowatorskie, to oprócz tego oczywiście, że jest namalowana na wieku skrzyni, to tutaj w nimbie nad głową Matki Bożej w takim przeźroczystym, transparentnym fragmencie są wklejone niewielkie miniaturowe zdjęcia z obrazami wojny na Ukrainie. To jest takie zupełnie nowatorskie w tej jego twórczości. No i myśmy z racji tego, że mieszka u nas 12 osób z Ukrainy i też z racji tego, że codziennie tutaj w oratorium, odkąd wybuchła wojna, spotykamy się na codziennej modlitwie rano, odmawiamy 10 różańca w intencji pokoju, no więc postanowiliśmy, żeby taką ikonę też zakupić i żeby ona nam towarzyszyła tej naszej modlitwie.
Przy fundacji działa też szkoła pisania ikon. Celem fundacji jest pomaganie przez sztukę sakralną w konkretnych życiowych sytuacjach, także choroby, uzależnienia, samotności, klęski czy ostatnio wojny w Ukrainie.
Moto Event Jaworzno 2022 za nami. Dla jaworznickich fanów motoryzacji była to z pewnością nie lada gratka.
W niedzielne popołudnie 21 sierpnia na parkingu za Galeną zorganizowano pierwszy w tym roku Moto Event Jaworzno. Nazjeżdżało się liczne i doborowe bractwo sympatyków motoryzacji. Organizator postawił się na wysokości zadania i przygotował to, co owi fascynaci lubią najbardziej.
Po raz pierwszy w tym roku organizujemy tutaj Moto Event Jaworzno. Jest to impreza, która ściąga wiele samochodów tuningowych. Mamy strefę samochodów tuningowych oraz strefę klasyków. Przewidzieliśmy kilka konkurencji, między innymi właśnie Car Limbo, polegające na wyłonieniu jak najniższego samochodu na całym zlocie. Będzie konkurs na najgłośniejszy wydech z podziałem na diesel oraz benzyna. Mamy strefę pitbike, strefę motocykli. Dla tutaj zwiedzających przewidzieliśmy trzymanie felgi na czas, alkogogle mamy, będzie straż pożarna, pokaz ratownictwa medycznego.
Publika wytrwale sekundowała m.in. uczestnikom zawodów w trzymaniu felgi ważącej około 8 kg. Rekordziści z uporem trzymali felgę powyżej 3 minut i 20 sekund. Na tym arcyoryginalnym zlocie odnaleźć można było prawdziwe samochodowe cuda i dziwy. Zaprezentowano samochody z wielkimi głośnikami w bagażniku i na drzwiach.
Trochę mnie poniosło, raz zobaczyłem na jakimś właśnie typowo zlocie auto, które też było porobione z głośnikami i tak się jakoś zaczęło. No trochę w tym zrobiłem, no mam po 6 głośników na każdą stronę drzwi plus 2 głośniki wysokotonowe. No i w bagażniku mam subwoofer 18-calowy marki Pride.
Ale Bacha to pan tu nie słucha.
Słucham?
Bacha pan nie słucha. Czego pan tu słucha?
A no to co wejdzie na telefonie, nie?
Przyjechano też Chevroletem Corvette sprowadzonym przed laty prosto z Florydy. Auto miało oryginalną amerykańską rejestrację z napisem Trouble, czyli kłopoty. Nam nie wiedzieć dlaczego przypominało ono auto Jamesa Bonda.
Może tak wyglądać, bo straszy. Straszy dźwiękiem, straszy wyglądem, straszy przodem. Jest taki poważny, taki dżentelmeński, bym powiedział. O, to już trudna matematyka. 34.
Do ekscentrycznych pomysłów zaliczyć należy Volkswagena w tzw. Hawaii Style. Zaprezentował auto pan Piotr Strzebini. Pomysł powstał przed 9 laty. Składa się na niego deska surfingowa na dachu, pluszowa ośmiornica i hawajskie kwiatki na lusterku i w bagażniku. Pan Piotr, jak potwierdził, surferem nie jest, ale deska robi dobre wrażenie, więc ją sobie na dachu tak wozi. Pan Tomasz z Jaworzna na pytanie o najdziwniejsze auto z lotu odparł, że to Wartburg. Tu cytujemy. Grill auta opuszcza się na dół i ze środka wyjmujemy koło zapasowe. Wszystko już wiadomo. Dziwy nad dziwami.
Szczakowianka Jaworzno zwycięża z Szombierkami Bytom.
Szczakowianka Jaworzno na inaugurację sezonu czwartej ligi przed własną publicznością rozegrała spotkanie z drużyną Szombierki Bytom. Każdy zdobyty punkt po wygranym meczu jest na wagę złota, a każda wygrana jak ta na otwarcie sezonu cieszy. Jakie jest nastawienie drużyny przed pierwszym meczem, kiedy to Szczakowianka wystąpi w roli gospodarza? Na to pytanie odpowiada trener Szczakowianki Paweł Cygnar.
Dokładnie, dzisiaj mamy inaugurację meczu u siebie. Był to moment, który był długo wyczekiwany przez nas. No, jesteśmy odpowiednio przygotowani, natomiast wiadomo, że boisko weryfikuje wszystko i chcemy być mocno skoncentrowani i chcemy dzisiaj pokazać swoją jakość i te wszystkie zalety, które w ostatnim czasie nas cechują.
W przerwie wakacyjnej Szczakowianka Jaworzno poczyniła szereg zmian mających na celu wzmocnić drużynę.
Dokonaliśmy kilku wzmocnień na odpowiednich pozycjach. Borykaliśmy się z dużymi problemami, jeżeli chodzi o szerokość kadry w zeszłym sezonie i chcieliśmy szybko wyciągnąć wnioski i ku temu też pracowaliśmy, także na pewno dzisiaj też przed własną publicznością pokażą się nowe twarze. Mam nadzieję, że dobrze wpiszą się i wkomponują w inaugurację.
Początek nie zapowiadał niczego dobrego. Gospodarze stracili bramkę po pierwszej akcji przyjezdnych. Bramka padła ze stałego fragmentu gry. Golkiper gospodarzy jeszcze raz musiał wyciągać piłkę ze siatki bramki, ale tym razem gol nie został uznany. Gra przez pewien okres wyraźnie nie kleiła się gospodarzom, ale jeszcze w pierwszej połowie Jakub Sewerin wyrównał, a wynik na 2-1 tuż przed gwizdkiem na przerwę podwyższył Marcin Smarzyński. Szczakowianka Jaworzno ostatecznie wygrała z Szombierkami Bytom 4-1, a kolejne bramki padły po strzałach Aleksandra Kotowa i ponownie Jakuba Sewerina.
W ciągu kilku miesięcy ekosystem na Odrze może zacząć funkcjonować w miarę normalnie, ale straty będą odrabiane przez wiele lat.
Nie wiadomo, czy ten czynnik toksyczny, który w Odrze występuje, nadal tam występuje, czy nie występuje. Jeżeli prawdą jest, że za całą sytuację odpowiadają toksyczne haptofity, które są w dziwny sposób nazywane teraz złotym glonem albo złotą algą, to pomimo tego, że te glony występują w tej chwili w wodzie, nie ma żadnego dowodu na to, że nadal wytwarzają toksynę. To, co trzeba byłoby zrobić, żeby zapobiec tej tragedii, podobnej tragedii w przyszłości, to objąć bardzo szczegółowym monitoringiem zbiorniki, do których zrzucana jest woda pokopalniana przed zrzuceniem do rzeki. Ta rzeka razem z zakwitem nie powinna wylądować w rzece. Ta woda razem z zakwitem z tego zbiornika nie powinna wylądować w rzece, bo to prawdopodobnie spowodowało tę całą tragedię.
No i to jest taki wniosek ogólny. Natomiast generalnie rzecz biorąc, no trzeba zacząć obejmować sensownym i efektywnym monitoringiem gospodarkę ściekową w Polsce. W ramach tej całej sytuacji zaczęły być rejestrowane nielegalne miejsca zrzutu ścieków. Ich jest bardzo dużo, to są tysiące rur, które sterczą w różnych miejscach w Polsce i z których okazjonalnie wydobywają się ścieki różnego typu. Wydaje mi się, że to, co powinniśmy zrobić, to zacząć się tym zajmować na poważnie. To znaczy nie stwierdzić nagle, że ponieważ znamy już przyczynę, zajmiemy się tą konkretną przyczyną i będziemy dbać o to, żeby taka sytuacja konkretna się nie pojawiła w przyszłości. Powinniśmy zająć się innymi ściekami. Ta tragedia mogła wyglądać bardzo podobnie, bez udziału toksycznego glona, tylko i wyłącznie na skutek tego, że ścieki o dużym stężeniu były wypuszczane przy bardzo niskim stanie wody w rzece. Moi znajomi twierdzą, że zginęły praktycznie wszystkie małże, o czym nie ma w doniesieniach oficjalnych, co zresztą jest bardzo, bardzo ładnie się komponuje z tym, w jaki sposób działają toksyny tego glona. Bo one rzeczywiście działają bardzo silnie na ryby i na małże i o tym są rozliczne doniesienia z całego świata. Niezależnie od tego, czy to są tylko ryby i małże, czy tylko one znikną z ekosystemu, czy zniknęły też inne organizmy, no, sytuacja jest poważna, to znaczy ryby są szczytowym drapieżnikiem albo przynajmniej ważnym drapieżnikiem w ekosystemie wodnym i ich brak w ekosystemie może doprowadzić do bardzo nieprzewidzianych, przewidywalnych skutków. Ryby swoją presją kontrolują populację różnych organizmów, ograniczając ich zagęszczenia. Jeżeli ryb nie będzie, prawdopodobnie rozreguluje się cały system. Znaczy w tej chwili bardzo trudno jest powiedzieć, jakie będą skutki ekologiczne, bo tak naprawdę nie wiemy, które organizmy zostały wyjęte z ekosystemu i umarły.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Expressu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.